Cześć, dobry wieczór. Witam Cię bardzo serdecznie w ten piękny wtorkowy wieczór. I jak zwykle zachęcam do tego, abyś napisał, napisała w komentarzu, za co dzisiaj jesteś tego pięknego wieczoru wdzięczną osobą. Ja jestem wdzięczny za cały poprzedni tydzień, za wszystkie wydarzenia, które mają miejsce, za wszystkie spotkania, za każdą jedną sekundę życia w poprzednim tygodniu. Za to jestem wdzięczny. I za to, że rozpoczął się nowy tydzień. A cytat na dzisiaj, który chcę, żebyście wysłuchali, brzmi następująco. Zrób to, zanim będziesz gotów, gdyż nigdy nie będziesz gotów, jeśli będziesz czekał. Niesamowicie prawdziwe. Można czekać w nieskończoność, a ważne jest, żeby zrobić pierwszy krok, żeby zacząć. Później już zaczyna wszystko się układać. Więc jeśli chcesz coś osiągnąć, chcesz rozpocząć terapię, chcesz skończyć z nałogiem, chcesz poprawić swoją relację w związku, chcesz wyjść z depresji, trzeba coś zrobić, spróbować, zacząć, rozpocząć terapię, poszukać osoby, która ci pomoże. Zrób to, ponieważ jeżeli będziesz czekać, nigdy nie będziesz gotową osobą, aby zacząć. Wspaniałego, cudownego wieczoru. Do zobaczenia jutro z Bogiem. Cześć, pa.